Witamy Państwa po raz kolejny w naszym gospodarstwie. Dziś chcemy pochwalić się naszym nowym produktem, a zarazem możemy powiedzieć, że wręcz dzieckiem, które jest w naszej rodzinie. Jest to nasza nowa odmiana autorska Bergenia, którą sukcesywnie mamy zamiar od przyszłego roku wprowadzać zarówno na rynek krajowy, jak i zagraniczny. Jesteśmy jedynymi w Polsce właścicielami do praw autorskich tej odmiany i jako jedyni będziemy zajmować się sprzedażą licencji na produkcję tego materiału. Będzie tylko jedna szkółka w Polsce, która będzie zajmować się produkcją tego materiału do dalszych nasadzeń. Jesteśmy w trakcie takich bardzo burzliwych rozmów z sieciami handlowymi. Jedna sieć zadeklarowała już dużą chęć odbioru dużych mas towarowych. Niestety my w tym momencie jesteśmy w trakcie dopiero nasadzeń, ale sukcesywnie będziemy powiększać tą, tą produkcję. Odmiana zapowiada się bardzo ciekawie. sześć lat zostały prowadzone badania. Jest odmianą zarejestrowaną pod nazwą Bergenia. Jest to nasza autorska krzyżówka. Jeżeli chodzi o uprawę, jest to, jest to odmiana, która jest łatwiejsza w uprawie aniżeli e, nojabska, gdyż e, sam fakt faktury, którą posiada, czyli delikatne ordzawienia, jak wiemy, jest trend na y, poszukiwanie odmian, które wyróżniają się w jakiś sposób od, od innych gruszek, zarówno w kraju, jak i, jak i w Unii Europejskiej. To ordzawienie, które jest bardzo takie, powiedziałbym, y, bardzo takie przyjemne, bo ono jest podobne do ordzawienia na gruszach japońskich, e, powoduje, że zdecydowanie mniejszym problemem w uprawie jest walka z miodówką gruszową, ponieważ ona po prostu z racji faktu faktury jest po prostu rzadziej wybierana przez tego szkodnika. Mamy doświadczenie w walce z, z, z ochroną już wieloletnią. Badania dotyczące przechowalnictwa pokazują, że zresztą badania też zostały prowadzone w Instytucie w Skierniewicach, które prowadził doktor Rutkowski. Także, także wydaje mi się, że jeżeli ktoś będzie miał jakieś zapytania dotyczące, dotyczące merytorycznych kwestii przechowalnictwa tych owoców, to są na to badania naukowe, nie jest to wyssane z palca, więc wydaje mi się, że odmiana jest zdecydowanie bardziej konkurencyjna w tym momencie aniżeli nojabska. Plus do tego jest minimalnie słodsza i tak jak Państwo widzą, my akurat z racji faktu, że posiadamy jedno z liczniejszych nasadzeń nojabskiej w Polsce, Jako jedyni w Polsce mamy tą odmianę, na razie nią nie handlujemy, mamy ją dopiero w próbach, ale od przyszłego roku z racji faktu, że zakończyliśmy certyfikację zarówno w Polsce, jak i za granicą, będziemy jedynym, jedynym dostawcą materiału do dalszego rozmnożenia, czyli do produkcji szkółkarskiej. Dlatego jeszcze nie zastanowiliśmy się, jakby miała wyglądać forma, czy to będzie odmiana klubowa, czy będzie to odmiana o charakterze brandu, który będzie firmował polską markę jako odmianę no, naszą krajową, rodzimą. Myślę, że zainteresowanie sieci handlowych będzie zdecydowanie większe, gdyż jest to coś nowego. A co za tym idzie, jeżeli jest coś nowego i jest zaindeksowane przez, przez odbiorców, no to nie mamy problemu ze zbytem, tak? Więc, więc tu y, może być podobna sytuacja jak z innymi odmianami, które wchodziły na początku lat dwutysięcznych. Nie mówię tutaj o gruszach, ale o jabłoni, które na początku były licencyjne, a później przekształciły się w odmiany ogólnodostępne. Może y, zdeterminować to, że sam fakt nowości i, i tego, że no, dla mnie ona jest zdecydowanie bardziej przyjemna wizualnie, aniżeli nojabska, ba mało tego, tak jak wspomniałem, ochrona parchowa mm, dużo łatwiejsza, ochrona e, przeciwko miodówce z racji faktu faktury, do tego jest słodsza, jak sami Państwo widzą, ona do tej pory, mm, dzisiaj mamy mm, dziewiętnastego kwietnia, osiemnastego, przepraszam, ona przechowywana jest w zwykłej chłodni i proszę zobaczyć, jaka jest kondycja tego owocu. Ona w tym momencie, może co niektórzy będą sceptyczni, ponieważ ona miejscami jest taka, powiedziałbym, sino-zielona. Ona w momencie, kiedy jest wystawiana do ciepłych przechowalni, czyli tu, gdzie mamy tą temperaturę na dużym plusie, czyli od pięciu do tam siedmiu stopni, ona nabiera takiego cytrynowego koloru i to ordzawienie z takiego zielonkawego przechodzi w taki bardziej przyjemny dla oka i ciepły kolor. Kolejnym aspektem, który wyróżnia tą odmianę, jest to, że zdecydowanie mniej ubytków znajduje się na tej odmianie, bo jest to determinowane właśnie tą skórką, że tych obtarć jest zdecydowanie mniej, tak? Więc, więc jest to kolejna cecha, która dla producenta, uważam, jest wymierna. Mamy mniej odpadu, a więc no, więcej handlujemy. Więc odmianę dopiero w tym roku będziemy mieli za-, zarejestrowaną w Międzynarodowym Ośrodku odmian roślin uprawnych. Jest to odmiana, którą, powtarzam, jesteśmy jedynym hodowcą i dopiero w tym roku po zakończeniu, tak powiem, całej prawnej legislacji odmianowej rozpocznie się sprzedaż praw licencyjnych do uprawy tej odmiany, gdyż, powtarzam, jesteśmy jedynym hodowcą zarówno w Polsce, jak i w Europie i posiadamy jedyni bezpośrednie prawa do odmiany, ponieważ jesteśmy i osobami zachowującymi, i hodowcami tej odmiany. Także wszelkie informacje a propos no, nowej odmiany gruszy, którą mamy zamiar wprowadzać do obrotu, będą na pewno szeroko publikowane zarówno w prasie, jak i, jak i w sieci. Ja również będę się starał y, odpowiedzieć na y, wszelkie pytania związane z produkcją, jak i z mankamentami związanymi z uprawą tej odmiany. Zapraszamy do kontaktu i do pytań dotyczących odmiany. Bardzo chętnie podzielimy się wiedzą, gdyż y, uważamy, że odmiana jest bardzo rokująca i tak jak mówiłem, doceniona została przez handlowców dużych sieci handlowych, ale tak jak powiedziałem, my mamy ją na razie w próbie i nie handlujemy daną odmianą. Jest zbyt mała masa towarowa, by duże markety w tym momencie ją odbierały. Aczkolwiek mam gwarancję, że jeżeli ta masa towarowa będzie szybko wzrastać, na pewno ta odmiana będzie, e, będzie kupowana przez handlowców dużych e, sieci handlowych, które w tym momencie e, są odbiorcami naszych owoców.